Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na kolejnym filmiku z cyklu Spotkania z Prawnikiem w ramach prowadzonej przez nasze Stowarzyszenie DOGMA akcji internetowej DOGMA Pomoc. Dzisiejszym moim rozmówcą jest pani Anna Jefimow-Czerwonka, prawnik, mediator i doradca obywatelski ze Stowarzyszenia DOGMA, która współpracuje z nami w ramach punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiejszym tematem naszego spotkania będzie niestety taki dość kontrowersyjny temat jak dyskryminacja ze względu na wiek w miejscu pracy. Niestety w dalszym ciągu jest to dość duży problem, z którym spotykają się przede wszystkim, może nie przede wszystkim, ale niestety osoby starsze, rzadziej osoby młodsze, bez jeszcze doświadczenia zawodowego. Także omówimy sobie na spokojnie teraz tą kwestię, jak takie problemy rozwiązać. Zacznijmy może Pani Aniu od tego, czym w ogóle jest dyskryminacja w miejscu pracy ze względu na wiek.
Ta dyskryminacja ze względu na wiek oczywiście, tak jak Pani wspomniała, przede wszystkim dotyczy osób, nazwijmy to nie w starszym wieku, ale w pewnym wieku, tak? W dojrzałym wieku, abyśmy też sami nie dyskryminowali, tak? Od samego początku. Natomiast sama dyskryminacja może również też, tak na marginesie wspomnę, dotyczyć ludzi młodych, tak? Ponieważ ta dyskryminacja ze względu na wiek dotyczy przede wszystkim osób również też wchodzących na rynek pracy, tak? Którzy nie mogą otrzymać pierwszej pracy, bo mamy takie trochę błędne koło. Oni nie mają doświadczenia, więc pewne miejsca pracy są dla nich niedostępne. Z drugiej zaś strony nie mają okazji tego doświadczenia zdobyć ze względu na to, że znowu nie są te miejsca dla nich dostępne. Natomiast jeśli wychodzi tutaj, wracając do tematu w ogóle powszechnej tej dyskryminacji ze względu na wiek, ona dotyczy osób mniej więcej w wieku około 40+. To jest ten, no to już jest niestety taki moment, gdzie wydaje nam się, że my jesteśmy w sile wieku, teraz możemy góry przenosić.
O, to już tak nisko. Mamy doświadczenie przede wszystkim już
Mamy doświadczenie zdobyte, tak, skończyliśmy jakieś wykształcenie, już mamy, skończyliśmy studia, tak, czy zdobyliśmy fach, tak, czy mamy jakieś dokumenty potwierdzające nasze kwalifikacje w danym zawodzie, otrzymaliśmy na przykład papiery czeladnicze, mistrzowskie już później i rzeczywiście jesteśmy fachowcami w naszej dziedzinie. I tu nagle się okazuje, tak, że minął ten taki krótki czas naszej bardzo takiej pozytywnej przydatności do pracy i zaczynają się problemy związane z tym, że pracodawcy uważają, że gdzieś już zaczyna nam coś uciekać, tak? Już nie jesteśmy tacy sprawni, już nie jesteśmy tacy przydatni, generalnie rzecz biorąc, być może już nasze role powinny się na życie nieco zmieniać i szczególnie właśnie ta dyskryminacja dotyczy przede wszystkim kobiet.
No tutaj my mamy większy taki problem, bo i zarówno ten początkowy taki, gdzie jesteśmy dyskryminowane ze względu na wiek, bo oczywiście jest to pewien zakres wiekowy, w którym przecież za chwilę urodzimy dzieci. Potem jest taki moment, że mamy troszkę problem z dostępem do rynku pracy, bo przecież mamy małe dzieci.
Tak.
Potem już mamy taki moment, w którym faktycznie chciałybyśmy wrócić, tak? No ale znowu musimy tą naszą ścieżkę kariery nieco zaczynać od początku, rywalizując z młodszymi o dane miejsce pracy. I bardzo, bardzo szybko przychodzi taki moment, gdzie no już zaczyna nam być wytykany nieco wiek.
Zwłaszcza chyba w tych pracach typowo biurowych, czyli sekretarka. Wydaje się, że każdy jednak oczekuje, że to będzie osoba młodsza, około 20 lat, a nie już pani na przykład po 40 czy po 50.
To oczywiście, że tak, ale to są wszystko w granicach rzeczy pojawiające się z taką typizacją, tak, pewnych zachowań, pewnego wyglądu i oczywiście ze stereotypowym widzeniem też kobiety danego zawodu, czy też osób w danym zawodzie, tak. No warto też podkreślić, że z reguły jest ta różnica też pomiędzy 40-letnią kobietą, tak, a 40-letnim mężczyzną, tak. Zawsze się uważa, że mężczyzna 40-letni w sile wieku, natomiast kobieta 40-letnia, no to już jest taki moment przełomowy dla niej, tak? Szczerze mówiąc, nie wiedzieć czemu.
Pani Aniu, jak przedstawia się więc problem dyskryminacji ze względu na wiek w miejscu pracy?
On przejawia się bardzo różnie. Tak naprawdę początkiem może być już samo ogłoszenie o pracę. Często pracodawcy, szukając jakiegoś zwartego zespołu, silnego, mocnego, tak, prącego do przodu, piszą bardzo często w ogłoszeniach, że poszukują osoby do naszego młodego zespołu, tak? Co to oznacza, tak? Po lekturze takiego ogłoszenia, no mogę się ja też zastanawiać, czy ja się czuję jeszcze młoda i faktycznie mam prawo dołączyć do takiego zespołu pracowników, czy no niestety jestem tylko młoda już tylko duchem, tak? I pracodawca nie przyjmie mojego anonsu o pracę. Efekt z tego jest taki, że najczęściej nawet jeśli już nie pojawia się to w ogłoszeniu, tak, bądź pracodawcy piszą różne neutralne opisy tych stanowisk, bardzo często jest tak, że aplikując w sposób przez internet, aplikując na takie miejsce pracy, okazuje się, że gdzieś tam z tyłu jest jakaś tabelka jeszcze do wypełnienia, w której muszę wpisać, tak, i doświadczenie, i imię, nazwisko, oczywiście parę jeszcze innych rzeczy i na przykład datę urodzin, co już jednocześnie stygmatyzuje, tak, i nie trudno się domyślać, że można w ten sposób sprawdzić i wyłonić grupę osób, które zaprosimy dalej na rozmowę, bądź takie, które nie, tak?
Już po samym wieku.
Już po samym wieku, tak, z pewnością jest możliwość użycia takiego filtra. I to jest jakby pierwszy moment. Drugi moment tego przejawiania się dyskryminacji ze względu na wiek To jest właśnie kwestia taka, że pracownicy, którzy tam bardzo często długo pracują w danym miejscu pracy, nie zmieniają tej pracy, pozostają, tak, zmieniają się kadry. Różne osoby młodsze przychodzą, odchodzą, uczą się tej pracy, idą dalej. I nagle się okazuje tak, że szybko mijają te nasze lata w danym miejscu pracy i szybko się okazuje, że przestajemy być najmłodsi w naszej pracy. Okazuje się, że przychodzą ludzie młodsi, sprytniejsi, lepiej wykształceni czasem, czasem rzeczywiście tacy, którzy chcą się czegoś nauczyć, a czasem jest też tak, że rzeczywiście niekoniecznie chcą się nauczyć, a całą wiedzę czerpią też z internetu. W związku z tym przestaje być taki ważny w miejscu pracy etos osoby, takiego przewodnika, który prowadzi młode osoby, uczy i zatraca się nam taki etos uczenia od osób, które mają większe doświadczenie. Natomiast kolejną taką kwestią tego problemu dyskryminacji ze względu na wiek w miejscu pracy i takich przejawów, to często jest również potem takie stygmatyzowanie tych osób, które są, tak jak już powiedziałyśmy, w danym wieku, w dojrzałym wieku i nie wysyłanie ich na przykład na szkolenia, nie proponowanie im podnoszenia kwalifikacji, na przykład dawanie też zadań poniżej ich kwalifikacji, poniżej ich możliwości, albo wręcz w drugą stronę, tak? Dawanie takich zadań, w których one mają problem z wypełnieniem, no i to ma świadczyć na dowód tego, że faktycznie już sobie nie radzą na tym stanowisku pracy.
Żeby wytknąć im jakieś błędy.
Żeby wytknąć im jakieś błędy, przesunąć na inne stanowisko bądź do innego działu. Często te osoby dostają na przykład wcześniej, będąc takim liderem grupy, czy nawet czasem świadcząc stanowiska kierownicze, piastując stanowiska kierownicze, później po jakimś czasie okazuje się, że przechodzi ktoś na ich miejsce, jest jakaś zmiana pokoleniowa i okazuje się, że ta osoba trafia w jakieś zupełnie inne miejsce, w którym zupełnie nie może wykorzystać swojej dotychczasowej wiedzy. Tak? I to jest też właśnie przejaw takiej dyskryminacji. Często bywają już takie nawet bardzo drastyczne formy, gdzie na przykład młodsi pracownicy mówią, ach, tam babciu, dziadku, no to już są takie drastyczne przejawy, ale one się nadal pojawiają gdzieś tam w miejscach pracy. Albo czasem traktuje się te osoby w sposób taki infantylny, tłumacząc im, pokazując gdzieś tam.
Zwłaszcza jeżeli chyba chodzi o te nowe technologie.
Tak, zwłaszcza jeśli chodzi o te nowe technologie, tak, tłumacząc albo będąc takim zdziwionym, że jak to nie masz, nie wiesz, nie orientujesz się, tak, przecież wszyscy już teraz z tego korzystają, tak.
Nie rozumiem.
Oczywiście możemy też mówić o tym, że takie osoby mają też prawo do tego, tak, żeby w taki sposób się zachowywać, korzystać może z nie najnowszych nowinek, tak, nie mieć najnowszego telefonu, takie ich prawo.
Z drugiej zaś strony często jest to postrzegane przez zespół pracowników jako właśnie takie skostnienie i w takich relacjach, tak, i w poglądach, i zaczyna się takie też myślenie, że te osoby generalnie rzecz biorąc nie chcą się uczyć, nie chcą zdobywać nowych doświadczeń, tak, bo całym sobą pokazują, że nie chcą z tych nowych nowinek korzystać i nie chcą faktycznie przejawiać nawet takiego zainteresowania, co oczywiście jest bardzo wielkim błędem, bo jak czas pokazuje, tak, nawet wracają nam różne mody, wręcz tak zwany vintage, <laughs> mamy style, tak, i różne inne, i czasem nawet młodzi ludzie gdzieś tam wyszukują starych aparatów telefonu, żeby się pochwalić przed kolegami, tak, że można taki mieć styl old school. Także to można też odwrócić w taki fajny sposób i tworzyć naprawdę bardzo fajny zespół w miejscu pracy. Niestety najczęściej bywa tak, że jest to trudne. Natomiast kolejnym takim przejawem tej dyskryminacji ze względu na wiek to jest też kwestia takiego określenia również przez ustawodawcę po prostu okresu, w którym przechodzimy na emeryturę, tak zwyczajnie. Jest to kwestia ustawowa. Ona się zmienia też w czasie, tak? Pamiętamy niedawne podniesienie wieku emerytalnego, potem mamy obniżenie wieku emerytalnego i w zależności od tego, jaki jest w danym okresie rynek pracy, to oczywiście może nam to i szkodzić, i z jednej strony pomagać, tak? Bo z pewnością będzie część osób zainteresowanych skorzystaniem z wcześniejszego wieku emerytalnego i będzie też część osób, które nie będą zainteresowane. Musimy też przede wszystkim pamiętać, że te osoby, które wcześniej przechodzą na emeryturę, no niestety nie mogą liczyć później na wysoką emeryturę, z której będą w stanie się utrzymać. W związku z tym,
Więc wiele osób to też przyciąga, nie ma też obowiązku przejścia na emeryturę w wieku do tego przysługującym. A co w sytuacji, kiedy dana osoba jest w tym okresie ochronnym? Bo de facto nie może być zwolniona przez pracodawcę, ale no, współpracownicy mogą być bardzo, no, że tak powiem, niestosunkowo kulturalni w stosunku do pracownika właśnie w tym wieku już przedemerytalnym.
Znaczy, bardzo często zdarza się tak, że te osoby w tym wieku przedemerytalnym oczywiście korzystają z tej ochrony pracy. Ja przypomnę, że na dzień dzisiejszy to jest 4 lata. Natomiast no, różnie reaguje ich środowisko pracy. Tak? Bardzo często współpracownicy wskazują na to, że takie osoby no, czekają tylko na tym swoim miejscu, żeby tylko doczekać emerytury. Tak? Tacy pracownicy są niewysyłani już właśnie na nowe szkolenia. Tacy pracownicy również też zostają przesuwani w różne miejsca. No i też współpracownicy byleby dotrwać, tak, jakoś ich tam dotrzymać do emerytury, bo też często się wskazuje, tak, że to no, należy gdzieś tam przesunąć te osoby, co oczywiście nie jest zgodne z prawem i trzeba to zaznaczyć, tak?
Byleby dotrwać do emerytury, jak to się mówi.
Taka osoba ze względu na to, że za chwilę osiągnie wiek emerytalny, czy nawet już nabyła prawo do przysługującej jej emerytury, Nie ma obowiązku przejść na emeryturę. Mało tego, pracodawca nie ma prawa rozwiązać z nią stosunku pracy jako powód podając osiągnięcie wieku emerytalnego czy nabycie uprawnień. To jest indywidualna sprawa tej osoby, tak? Czy ona ma chęć, czy nie ma chęci przejścia już na emeryturę. A wracając do współpracowników, no czasem nawet może nie wprost, tak, ale czasem są takie pytania, tak, czy już nie czas na wnuki, tak, a może gdzieś tam powinni pomóc nieco w domu, tak, albo rzeczywiście tak, czy gdzieś tam nie potrzeba ich więcej w innym miejscu, tak? To są różne sytuacje, no oczywiście nie możemy tutaj mówić, że wszędzie są dokładnie takie same, ale zdarza się. Natomiast trzeba mieć na względzie jeszcze jedną kwestię, tak, że są zawody, w których po prostu osiągnięcie wieku emerytalnego niestety powoduje, że nie możemy już przedłużać naszych uprawnień do wykonywania zawodu. I to są takie zawody na przykład jak pilot linii lotniczych. Po osiągnięciu określonego wieku po prostu nie będzie już mógł latać samolotem, przynajmniej dla firmy, z którą współpracuje. Po prostu
Czy może podjąć jakąś inną pracę bądź też zlecenie, natomiast już nie będzie mógł kontynuować obecnej pracy.
może podjąć inną pracę. Tak, nie możemy wtedy mówić, że jest to dyskryminacja ze względu na wiek, tylko po prostu po osiągnięciu tego wieku, no niestety nasze organizmy się starzeją, powiedzmy sobie to też szczerze, i ustawodawca łączy to często w kilkunastu zawodach z, no niestety już z możliwością tego, że nie będzie można wykonywać tego zawodu po określonym wieku.
A jakie są więc takie regulacje dyskryminacji w miejscu pracy? Czy pracodawca w jakiś sposób powinien chronić pracownika przed dyskryminacją?
Pracodawca przede wszystkim powinien dbać o atmosferę w pracy i zapobiegać różnym nieprawidłowościom w miejscu pracy. Tak, przede wszystkim po pierwsze sam nie powinien dyskryminować pracowników. I oczywiście tutaj w tym względzie głównym takim przepisem to jest artykuł 32 Konstytucji, tak, która generalnie rzecz biorąc zakazuje dyskryminacji z jakiejkolwiek przyczyny, tak, ze względu na wiek, płeć. I ta dyskryminacja, ten zakaz dyskryminacji działa rozszerzająco. To nie jest tylko kwestia, że mamy zawarte te przepisy w Konstytucji naszej, natomiast to jest traktowane rozszerzająco również na miejsca pracy. Tak? Tutaj również pracodawca zobowiązany jest przeciwdziałać dyskryminacji zarówno i tej ze strony współpracowników, jak i sam jej nie stosować.
Niestety. Kto częściej? Czy są jakieś badania, które pokazują, kto częściej dyskryminuje, czy pracodawca, czy współpracownicy?
Ja przyznam szczerze, że tutaj bywa różnie, tak? To jest kwestia jakiejś dyscypliny też pracy, wprowadzenia pewnych zasad, wprowadzenia też zasad etyki często w miejscach pracy. Różnie to bywa, natomiast kwestie tutaj są podzielone, tak? Zarówno pracownicy, współpracownicy dopuszczają się tej dyskryminacji, jak i również w sposób i pośredni, i bezpośredni pracodawcy.
Takie pytanie od naszej też klientki, która ostatnio właśnie spotkała się niestety w miejscu pracy z dyskryminacją. Mówiliśmy o pewnych przejawach dyskryminacji, między innymi niewysyłanie właśnie na szkolenia. No i w taki sposób jest jedna z naszych klientek pomijana z całego, może nie z całego zespołu, ale zazwyczaj jest tak, że pewne osoby za jakieś osiągnięcia w pracy zostają wysyłane na dodatkowe szkolenia, na jakieś imprezy integracyjne, a ona nie. Co ona może zrobić w tym momencie? Jak tą sprawę wyjaśnić z pracodawcą? Bo wiadomo, że jednak czuje się troszeczkę pominięta i też nie, przez to nie dokształca się i siedzi tak cały czas w miejscu.
Znaczy, tutaj przede wszystkim zalecana jest rozmowa z swoim przełożonym. Tak? Dobrze jest, kiedy okazuje się jeszcze tak, że nad naszym przełożonym jest jeszcze kolejny przełożony. Tak? Czy to już kierownictwo wyższego szczebla, czy jest to dyrektor, tak? Czy jest to wręcz właściciel firmy. Należy przede wszystkim oczywiście porozmawiać ze swoim bezpośrednim przełożonym, tak? Jakie są powody, tak? Jak on to widzi. Być może nawet sobie nie zdaje sprawy z tego, że dokładnie tak to wygląda, że gdzieś tam pomija. A musimy też pamiętać o tym, że czasem jest tak zwana dyskryminacja pozytywna. I to jest taki moment, w którym na przykład, żeby wyrównać szanse współpracowników, stosujemy tak zwaną dyskryminację pozytywną, tak? Czyli osoby, które mają mniej doświadczenia, które są świeżo zatrudnione, wysyłamy częściej na różne kursy, ze względu na to, żeby one po prostu nauczyły się, wypełniły tą lukę w zespole, nabyły tych samych umiejętności i to mamy tak zwaną dyskryminację pozytywną. Natomiast jeżeli rzeczywiście dochodzi tutaj do negatywnych form tej dyskryminacji ze względu właśnie na wiek, to należy zwrócić przede wszystkim uwagę pracodawcy. Tak? Jeżeli pracodawca na to nie reaguje, jeżeli jest to nasze odczucie, tak, jeżeli tak uważamy, możemy skorzystać też oczywiście i z porady prawnej, możemy też skorzystać z pomocy mediatora. Natomiast jeżeli okaże się, że rzeczywiście nasze myślenie o tym, nasze odczucie na temat tej dyskryminacji, która nas dotyka, jest faktycznie potwierdzona, czy faktycznie tak te przejawy możemy uważać za potwierdzone, to oczywiście jeżeli wszystkie metody zawiodą, to pozostaje nam sąd pracy.
Czyli jednak trochę tak już kończąc malutku temat, sąd pracy raczej zakończy naszą współpracę z pracodawcą, bo małe są szanse na to, że przez sąd załatwimy te kwestie, tylko raczej może dojść do rozwiązania umowy o pracę.
Niekoniecznie, tak. Może się okazać, że to będzie taki przełomowy moment, tak, w którym rzeczywiście wszyscy zrozumieją, że nie tędy droga, tak, że dokładnie nie aż tak to wygląda, bądź Faktycznie tak, być może w chęci jakiegoś zysku trochę się zagalopowaliśmy i zamiast zwracać też uwagę na atmosferę w pracy i na promowanie wszystkich pracowników, no trochę być może pomijamy tutaj pewne kwestie i być może sąd pracy i ten cały spór przed sądem pracy niekoniecznie będzie kończył współpracę z pracodawcą. Może się okazać, że rzeczywiście będzie to taki przełomowy moment, gdzie faktycznie wszyscy będą sobie zdawali sprawę z tego, że faktycznie być może należy wzmocnić, poprawić relacje w miejscu pracy.
A żeby do tego nie doszło, żeby nie doszło do takiej rozprawy w sądzie pracy, jakie narzędzia może stosować pracodawca, żeby jednak wyeliminować tą dyskryminację w miejscu pracy?
To są różne w zasadzie takie organizacyjne narzędzia, tak? Przede wszystkim oczywiście wszelakie regulaminy pracy, tak? Przede wszystkim pokazywanie wszystkim pracowników jasnych kryteriów i oceny i tego, w jaki sposób i za co są wynagradzani, w jaki sposób i za co ewentualnie są promowani do jakichś nagród. W dalszej kolejności oczywiście też uświadamianie pracowników, tak, powodów wysłania danej osoby na szkolenie bądź nie, bo być może te przejawy są właśnie tą pozytywną dyskryminacją. Oczywiście pracodawca będzie odpowiadał za stosowanie dyskryminacji albo pośrednio lub bezpośrednio, tak nawet jeżeli pracownicy w stosunku do danego pracownika taką atmosferę stwarzają, że on czuje się dyskryminowany, to oczywiście pracodawca zobowiązany jest zapobiegać takim sytuacjom. I oczywiście, jeżeli tutaj pracownik zgłosi taką kwestię i nie zostanie ona polubownie załatwiona, no to przez sąd pracy zostaną wszystkie te kwestie wyjaśnione. Wtedy na pewno trzeba będzie większej uwagi poświęcić na to, czy faktycznie wszystkie narzędzia, które mamy, włącznie z opracowaniem być może takiej wewnętrznej etyki pracy, działają bądź nie działają. Być może jakieś mechanizmy tutaj niestety nie działają.
Czyli warto się konsultować też z pracownikami na ten temat.
Warto konsultować z pracownikami, ale też warto korzystać na przykład z pomocy takiej zewnętrznej. Tak? Warto też na przykład prowadzić takie szkolenia w zakresie, żeby pracownicy odróżniali, tak? I kwestie mobbingu i dyskryminacji, bo to nie jest dokładnie to samo, chociaż czasem może być jedno i drugie. Natomiast chodzi też o kwestię takiego i szkoleń pracowników, uświadamiania pracowników i to jest przede wszystkim zadanie pracodawcy. Ono może być realizowane w bardzo różny sposób. Może być też realizowane w sposób taki, że też oczywiście pracodawca może co jakiś czas skorzystać czy z usług mediatora, tak, który też wyjaśni parę kwestii. Może też Założyć, tak, jakąś taki punkt informacyjny, gdzie nawet anonimowo będzie można wrzucać jakieś ankiety, na podstawie których pracodawca będzie w stanie określić, tak, czy w jego miejscu pracy faktycznie takie dochodzi do dyskryminacji, bądź nie, tak?
Dochodzi do dyskryminacji.
Co czują pracownicy, jak uważają, tak? Czasem jest też tak, że nasz główny szef nawet może nie zdawać sobie z tego sprawy, że w jakimś pojedynczym dziale mogą zachodzić nieprawidłowości.
Mówiliśmy tutaj głównie o dyskryminacji ze względu na wiek, jeżeli chodzi o ten wiek podeszły. Natomiast jest jeszcze ta dyskryminacja młodych pracowników. I często młodzi ludzie troszeczkę to chyba, wydaje mi się, mylą, bo przychodzą do pracy, otrzymują jakieś wynagrodzenie i bardzo szybko, czasami nawet szybciej niż ci starsi pracownicy, chcieliby to wynagrodzenie podnieść, awansować.
Mhm.
I często zdarza się tak, że no jednak ten ich awans idzie troszeczkę wolniej, niż im się wydaje. I wtedy dochodzi właśnie do tego pytania, czy to już jest dyskryminacja, czy pracodawca ma prawo jednak troszeczkę dłużej danego pracownika przytrzymać na tym, nie wiem, niższym stanowisku, z niższym wynagrodzeniem, czy ten awans powinien być współmierny do innych awansów w firmie?
Oczywiście każdy z nas kiedyś zaczynał pracę, tak? I każdy z nas był takim początkującym pracownikiem i oczywiście każdemu z nas na początku zapewne wydawało się, że będzie góry przenosił.
Tak, i zarabiał od razu jako kierownik.
I zarabiał od razu, tak, wysokie pensje, bo przecież nasze potrzeby też gdzieś tam na tym starcie w nasze dorosłe życie też są duże. Natomiast bardzo łatwo tutaj takim najprostszym narzędziem, które możemy zastosować, to jest na przykład jakiś dodatek stażowy. I wtedy wszystko jest jasne, tak? On niekoniecznie musi wynikać z samego wieku pracownika, tak? Ale ze stażu w danym miejscu pracy. Wtedy będzie wszystko jasne, tak? Pracujesz dłużej, tak? Jesteś takim wiernym pracownikiem, tak? Współpracujesz z firmą długo, tak? Za to masz dodatkowe wynagrodzenie. Jeśli chodzi o kwestię awansów, czy kwestię zmiany wynagrodzenia, czy podniesienia wynagrodzenia, czy jakiejś indywidualnej nagrody, to oczywiście, tak jak wspominaliśmy przed chwilą, warto zawsze z pracodawcą rozmawiać i o naszych odczuciach, tak? Prosić też o wyjaśnienie, jeżeli jesteśmy niezadowoleni, prosić też o jakieś wyjaśnienia na piśmie, tak? Czy kierować jakieś pisma do pracodawcy. Natomiast tutaj jest jeszcze inna kwestia, przede wszystkim związana właśnie z przejrzystością zasad pracy w miejscu pracy. Tak? Jeżeli przejrzyście, tak, w sposób przejrzysty jest dostęp do awansów, tak? Jeżeli w sposób przejrzysty, oczywiście każdy ma taką informację, jakie są powody, jaka jest ścieżka kariery, warto też na samym początku, w momencie takim, w którym firma nam się rozrasta, tak, bo różne są początki firmy, jeżeli firma nam się rozrasta, w którymś momencie opracować taką ścieżkę kariery.
Wtedy nawet pracownik, który przychodzi do pracy i podejmuje tą pracę, czy nawet jest zaproszony na rozmowę o pracę, warto mu pokazać mu taką ścieżkę kariery. Na pewno będzie z tego tytułu też zadowolony, bo będzie wiedział, że firma działa w sposób przejrzysty i sam też będzie mógł na samym początku zdecydować, tak, i ocenić to poniekąd, czy rzeczywiście ja na przestrzeni 2-3 lat jestem w stanie zarabiać więcej 2 razy, 3 razy niż to, co proponuje mi firma na początku, czy rzeczywiście ta moja droga jest dłuższa, ale za to być może będzie ta praca stabilniejsza, tak? Albo być może firma faktycznie na przykład od razu nie awansuje nikogo, albo od razu nie podwyższa pensji, ale proponuje szereg szkoleń, dopłat do studiów, tak, różnych dodatków, które w efekcie końcowym, jak wszystko przeliczymy, będzie dla nas sporo korzystniejsza niż faktycznie taki bardzo szybki awans, bardzo szybkie pieniądze i kto wie, być może bardzo szybkie wypalenie.
Lub dodatków. Dokładnie. I tym może zakończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Jeżeli Państwo mają jakiekolwiek problemy z zakresu prawa pracy lub potrzebują właśnie wsparcia mediatora w porozumieniu się z pracodawcą, bądź też ze współpracownikami właśnie w kwestiach dyskryminacji, nie tylko ze względu na wiek, ale także innymi, zapraszamy serdecznie do naszych punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego oraz do współpracy z naszymi mediatorami, którzy postarają się Państwu te kwestie wszystkie wyjaśnić, pokierować troszeczkę może rozmowami z pracodawcami, tak by jednak do tej dyskryminacji jednak nie dochodziło. Dziękuję bardzo Pani Aniu za rozmowę i zapraszamy na kolejny filmik.
Dziękuję serdecznie.